Cześć kochani! Jak zawsze w środę w Action pokazały się nowe promocje, więc dzisiejszy przegląd właśnie o nich. Co kupicie taniej przez cały tydzień? Na przykład stylowe latarenki, bawełniane narzuty na łóżka i sporo dekoracji. Będzie też wiele przydatnych rzeczy, które przydadzą Wam się tak po prostu na co dzień oraz tańsza chemia popularnej marki Pink. Promocje objęły też materace i bardzo fajne gadżety na lato. Kupicie z nich taniej na przykład baseny i sprzęty przeciwko komarom. Zwrócę Wam uwagę też na ciekawe sprzęty kosmetyczne i organizery. I jeszcze na koniec zerkniemy też na nowości, no bo jest na czym oko zawiesić. Będę Wam już też powolutku pokazywać kolekcję na jesień. I mimo że dziś upalnie, bardzo letnio, to mam nadzieję, że macie siły. Więc kto gotowy, no to lecimy! Przegląd promocji zacznijmy od dekoracji i taniej przez cały tydzień kupicie już te latarenki. Wyglądają no bardzo elegancko dzięki tym akcentom w złotym kolorze. No i świetna sprawa, bo mamy tu możliwość przyciemniania światła. Latarenki są bezprzewodowe i ładujecie je za pomocą kabla U S B. Do wyboru są w kolorze białym, beżowym albo czarnym. Ich cena to teraz dwadzieścia złotych. Następnie w promocji znalazły się świece. Mamy zapach jabłka z cynamonem, waniliowy, zapach świeżego prania, jest też świeca tuszująca zapach tytoniu. Za sztukę zapłacicie siedem złotych i sześćdziesiąt groszy. Z dekoracji tańsze są także te łańcuchy świetlne. Mają dwa metry długości i posiadają dwadzieścia ledowych uroczych lampek. Mamy tu wersję ze stokrotkami, wiśniami, ananasami albo kaktusami. Zerknijmy jeszcze, jak świecą. No to jest, słuchajcie, raczej taka delikatna dekoracja, ale cena też nie zbija z nóg, bo zapłacicie za nie zaledwie osiem złotych. Mamy też składane wiaderka, idealne, wiecie, tak na kemping czy na działkę, bo nie zajmują dużo miejsca, a są aż dziesięciolitrowe, do wyboru są w trzech wariantach kolorystycznych i w tym tygodniu kosztują trzynaście złotych i pięćdziesiąt groszy. I kochani, jeśli miałabym Wam coś polecić z tych promocji w tym tygodniu, to na pewno te worki do przechowywania próżniowego. To naprawdę idealny patent, by zaoszczędzić miejsce w szafie, kiedy macie jakąś tam dodatkową kołdrę, czy wiecie, ubrania sezonowe, bo zajmują wtedy dużo mniej miejsca. Chronicie rzeczy też przed molami, no i kurzem. Uważam też, że worki świetnie się sprawdzą na podróż. W walizkach, wiecie, zawsze brakuje miejsca, a właśnie w takim worku próżniowym możecie zebrać no więcej rzeczy, no i też lepiej je uporządkować. Wystarczy włożyć ubrania do worka, zamknąć i odessać powietrze odkurzaczem. W środku znajdziecie dwa worki w dwóch różnych rozmiarach i naprawdę, słuchajcie, wypróbujcie, jeśli nie mieliście z nimi kontaktu, zwłaszcza że w tym tygodniu za taki zestaw zapłacicie zaledwie osiem złotych. Tańsze są też narzuty na łóżka, mają dwieście dwadzieścia na dwieście czterdzieści centymetrów i są wykonane w stu procentach z bawełny. Mają taki bardzo delikatny wzór, no i też są bardzo miłe w dotyku, kosztują siedemdziesiąt złotych.
A jeśli planujecie wymienić maty łazienkowe, to teraz są właśnie tańsze w Action. Mają pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów, są miłe w dotyku, a pod spodem mają warstwę antypoślizgową. Do wyboru są beżowe, szare i niebieskie. Ich cena to dziesięć złotych. Są jeszcze szenilowe maty łazienkowe, mają pięćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, są miękkie i chłonne, no i też miłe w dotyku. Łatwo też je się pierze i też szybko wysychają. Pod spodem również mają tą antypoślizgową warstwę i do wyboru są jeszcze dwa kolory. Kupicie je za dwadzieścia siedem złotych. Zwrócę Waszą uwagę też na te zestawy ręczników. Mają stylowy wzór i naprawdę no bardzo ładnie wyglądają. W środku są trzy sztuki, tu macie ich dokładne rozmiary. One są wykonane z bawełny, no i też są no, ładnie zapakowane, więc myślę, że mogą być też fajnym pomysłem na prezent. Dostępne są białe, beżowe i zielone. Przez cały tydzień z czterdziestu pięciu złotych są przecenione na trzydzieści pięć. Może przydadzą Wam się też kosze na pranie. Są składane, więc no nie zajmą Wam też dużo miejsca. Spore, bo mają czterdzieści pięć litrów pojemności. Tu macie jeszcze ich dokładne wymiary i dostępne są w kilku wersjach kolorystycznych. Zapłaćcie za nie trzydzieści złotych. W tym tygodniu taniej kupicie również te dywany. No nie byłoby w nich w sumie nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że słuchajcie, one są wykonane z tworzywa sztucznego. No i świetnie się sprawdzą na wasze balkony czy tarasy, jeśli chcecie, no by były jeszcze bardziej przytulne. Do wyboru jest sporo wzorów i kolorów, więc no na pewno któryś Wam przypasuje. Naprawdę w tym tygodniu są w świetnej cenie, bo za dwadzieścia cztery złote. Przechodzimy teraz na chemię i jeśli, kochani, chcielibyście wypróbować coś z tej sławnej serii Pink, to teraz jest no świetna ku temu okazja. Za każdy środek zapłacicie osiem złotych i pięćdziesiąt groszy i do wyboru jest na przykład środek do czyszczenia toalet, środek do mycia łazienki w postaci takiej pianki. Ma on za zadanie oczywiście usuwać kamień i zapobiegać jego osadzaniu. Jest też płyn do czyszczenia szkła. Ma usuwać brud, tłuszcz i plamy i akurat polecała go już na naszej actionowej grupie na Facebooku Ania, zwłaszcza za to, że pozostawia okna bez smug. I chyba najczęściej komentowany na grupie jest ten uniwersalny środek do czyszczenia. Doceniacie go za zapach i właśnie też za tą uniwersalność, bo piszecie, że czyścicie nim blaty, kafelki, lustra czy zlewy. Niektórzy używają go nawet od kilku lat, także pamiętajcie, że w tym tygodniu każdy jest po osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. W promocji znajdziecie także tą moskitierę. Co prawda na wizualizację wygląda jak baldachim nad łóżko, ale w sumie myślę, że jeśli macie ogródek, czy taras, czy też balkon, no to świetnie się będzie prezentować jako element dekoracyjny. Od razu, wiecie, wyobraziłam sobie gdzieś tam na tarasie właśnie go nad kompletem wypoczynkowym. Zapłaćcie za nią jedenaście złotych. A do odstraszania komarów mogą Wam się przydać te żele z citronellą za dwa złote i dwadzieścia groszy. A muchy możecie usunąć za pomocą takiej teleskopowej łapki na muchy. Do wyboru są w kilku kolorach, kosztują trzy złote.
A to już apteczka, kochani, niby niewielka, ale znajdziecie tam takie najpotrzebniejsze rzeczy właśnie do udzielania pierwszej pomocy. Są plastry, bandaże, maseczki, jeszcze koc termiczny. Pamiętajcie, że srebrna strona ma utrzymać ciepło i zapobiec wychłodzeniu, a złota odwrotnie, czyli ochronić właśnie przed przegrzaniem, na przykład w upale. Ich cena to teraz czternaście złotych i pięćdziesiąt groszy. Mogą Wam się również przydać do samochodów takie kamizelki odblaskowe albo na przykład na jakieś spacery późną porą. Ich cena to teraz sześć złotych. Następnie mamy takie pompki i psikawki na wodę, idealne właśnie do schłodzenia się w takie upały dla dzieci. One są po cztery złote. I tu już magnetyczna tablica do rysowania. Słuchajcie, ja akurat taką kupiłam dla moich młodych i jest to jedna z ich ulubionych zabawek, jest bardzo uniwersalna. Myślę też co do wieku. Za pomocą tego długopisu wyciągacie te magnetyczne kulki do góry i dzięki temu tworzycie taki rysunek, a chowacie te kulki za pomocą po prostu przyciśnięcia. Świetna sprawa, niewielka też na przykład do samochodu i naprawdę warto, bo teraz ich cena to zaledwie piętnaście złotych. I powoli zaczynamy takie promocje kempingowe. Mogą Wam się przydać na przykład te podróżne kołdry i poduszki. Tu macie ich dokładne rozmiary. Są w takie estetyczne paski. Nie zajmą Wam dużo miejsca, bo są w takich poręcznych torbach. Do wyboru mamy też dwa warianty kolorystyczne. Zapłaćcie za nie trzydzieści pięć złotych. Następnie mamy taki składany stołek i może Wam się przydać na przykład jako dodatkowy schodek do przyczepy kempingowej, albo tak po prostu, jeśli chcecie sięgać wysoko do szafki w kuchni, również Wam się przyda. Do wyboru mamy je w kilku kolorach i jeszcze złożone nie zajmą Wam dużo miejsca. Ich cena to teraz siedemnaście złotych. I promocje objęły też dmuchane materace. Na pewno Wam się przydadzą właśnie też czy na kemping, czy dla gości. Mają wbudowaną pompkę do pompowania i też do spuszczania powietrza. Nadają się dla jednej osoby do stu kilogramów i na wierzchu jeszcze mają taką miękką warstwę dla tego dodatkowego komfortu. Napompowanie tego materaca zajmie Wam około trzech minut, także całkiem sprawnie. Kupicie je za osiemdziesiąt pięć złotych. Jest jeszcze wersja dla dwóch osób. Tu macie ich dokładne wymiary. I także tu jest ta wbudowana pompka. Całość jest jeszcze zamknięta w takiej praktycznej torbie. One kosztują sto sześćdziesiąt złotych. A na upały mogą Wam się przydać jeszcze baseny. Tu macie ich dokładne rozmiary. Idealne tak do schłodzenia się. Ich cena to teraz sześćdziesiąt osiem złotych. I zerknijcie też na taką nadmuchiwaną deskę. Przede wszystkim, słuchajcie, jest kompaktowa, więc no możecie ją z powodzeniem wrzucić do torby. Ma dwa uchwyty i jest wykonana z takiego solidnego materiału. Ma pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów i do wyboru są dwa kolory. Kosztują teraz trzydzieści złotych.
A od marki Grundig mamy bardzo ciekawą propozycję. Jest to taka lampa owadobójcza, skuteczna do dwudziestu metrów kwadratowych. No, podobno nie pozostawia zapachu spalenizny i ma za zadanie przyciągać te owady, no i właśnie razić je prądem. Możecie tą lampę także powiesić, bo w zestawie jest łańcuszek. Tu macie ich dokładną specyfikację i z dziewięćdziesięciu złotych są w tym tygodniu przecenione na siedemdziesiąt. Promocje objęły także kołdry, mają trzecią klasę ciepła, więc będą idealne nawet w chłodniejsze noce. Specjalna tkanina pozwala skórze oddychać, no i też ogranicza te nadmierne pocenie się. Jest wykonana w stu procentach z poliestru, a wypełnienie ma z mikrofibry. W dodatku jest antyalergiczna i nie powoduje podrażnień. Mamy je w kilku wymiarach. Za kołdry o rozmiarze dwieście na dwieście centymetrów zapłacicie siedemdziesiąt złotych. Te o wymiarze sto pięćdziesiąt pięć na dwieście dwadzieścia centymetrów kosztują już sześćdziesiąt złotych, a za najmniejsze sto czterdzieści na dwieście centymetrów zapłacicie czterdzieści pięć złotych. A tu już kolejne baseny, idealne do schłodzenia się, tu macie ich dokładne wymiary. W tym tygodniu kosztują sześćdziesiąt osiem złotych. Zmotoryzowanym zawsze bardzo polecam z Action tą markę produktów od Moje Auto. Ja kupiłam kiedyś chusteczki, nie wiem czy pamiętacie, bardzo je polecałam, a w tym tygodniu taniej są te środki do czyszczenia kokpitu, które kosztują dziesięć złotych. Zwrócę jeszcze Waszą uwagę też na te pompki. Niewielkie, lekkie, no i też zajmują mało miejsca, więc no na przykład świetnie się sprawdzą w samochodzie. Idealne do pompowania materacy, kół czy piłek. Tu macie dokładnie, co znajduje się w zestawie. I one są już dostępne za siedemdziesiąt pięć złotych. A z działu kreatywnego dostępne są te zestawy koralików, wszystkie zamknięte w takich bardzo małych organizerach, także wszystko będzie w jednym miejscu. Ich cena to teraz dwadzieścia złotych. Natomiast z działu elektronicznego, kto stale gubi kable, i mówię tu jako pierwsza osobie, to są dostępne te trzymetrowe o różnych końcówkach za osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. A jeśli nie chce Wam się nigdy czekać, aż naładuje Wam się ten telefon czy laptop, to możecie kupić te szybkie ładowarki, mają trzydzieści watów mocy, wejście na U S B C i U S B A. Zapłaćcie teraz za nie trzydzieści złotych. A tu już taki naprawdę bardzo duży zestaw gumek, tu macie dokładnie co znajduje się w środku, możecie z nich tworzyć różne kreatywne rzeczy za trzydzieści trzy złote. I jedna fajna perełka dla fanów diamentowego malowania. Mamy tu obrazy o wielkości trzydzieści na czterdzieści centymetrów, do wyboru w kilku wariantach za dziesięć złotych. Następnie z działu kreatywnego pojawiły się te dwustronne pisaki. Za dwadzieścia cztery sztuki zapłacicie czternaście złotych. I też taka ciekawa propozycja, a mianowicie sejfy. W środku znajdziecie do nich dwa kluczyki, więc jeśli akurat potrzebujecie, to są dostępne w trzech kolorach. Ich cena to teraz dwadzieścia złotych. I wiem, że koniec roku szkolnego za nami i kto myśli o jakichś akcesoriach do szkoły, ale właśnie w promocji pojawiły się plecaki z motywami z tych najpopularniejszych bajek. Zapłaćcie za nie dwadzieścia złotych. I w tych samych motywach są również piórniki, które kupicie za siedem złotych i siedemdziesiąt groszy.
Mamy jeszcze kolorowanki z Paw Patrola, które kupicie za cztery złote. Zerknijcie jeszcze teraz na promocję z działu kosmetycznego, bo kupicie teraz taniej między innymi żele pod prysznic, a ja, jak zawsze, przypominam, że na Facebooku mamy taką swoją grupę, w której polecamy sobie rzeczy z Action, wysyłamy zdjęcia, odradzamy, jeśli coś nas tam nie zachwyciło i na przykład ostatnio dziewczyny podesłały, jak prezentują się u nich nowe wazony z Action. Także zobaczcie, polecacie też tą pompkę, krążą też komentarze, że jest też świetna do rozpalania grilla. A Paulina zainspiruje pewnie inne mamy do zakupu tych mat tryskających wodą. Co prawda są one na dziale dla zwierząt, ale tu bym się nie sugerowała. Słuchajcie, wiadomo, kreatywność mam po prostu nie zna dzisiaj granic i jak widać są też świetnym sposobem do schłodzenia dzieci w te upały. Także brawo, kochana, za świetny patent i pomysł. I właśnie jeśli chcecie się inspirować, podpatrzeć, co warto kupić, co jest na czasie, to gorąco Was zapraszam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku. To jest dokładnie ona. I link do niej podrzucam Wam w pierwszym komentarzu pod filmem, będzie też w opisie filmu. Kochani, i jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli przycupniecie na troszkę dłużej, bo jeśli przyciśniecie dzwoneczek, będziecie wtedy powiadamiani o nowych filmach, będziecie na bieżąco, co nowego jest w Action, jakie są promocje i po prostu nic Was nie ominie. I dosłownie w ostatnim odcinku pokazywałam Wam tą nowość i widzicie, od razu trafiła na promocję tygodnia. To jest taka torebka idealna do uzupełnienia Waszych letnich stylizacji. Przez cały tydzień zapłaćcie za nie osiemnaście złotych. A z obuwia są teraz tańsze klapki. Zwróciłam uwagę, że są bardzo dobrze wyprofilowane i jeszcze mają takie dwie ozdobne klamry do wyboru w kolorze ecru, różowym i czarnym. Dostępne są od rozmiaru trzydzieści siedem do czterdzieści jeden. Ich cena to trzynaście złotych. I jeszcze z działu kosmetycznego osobiście polecę Wam takie hydrożelowe skarpetki. Nakładacie jakiś balsam na stopy i dodatkowo właśnie te skarpety i dzięki nim ten produkt będzie Wam się lepiej wchłaniał i pozostawi Wasze stopy jeszcze bardziej miękkie. Za parę zapłacicie teraz dwanaście złotych. I moim zdaniem też warto zwrócić uwagę na te elektryczne pilniki do stóp. Mała, ale praktyczna rzecz, bo działa dużo szybciej niż, wiecie, ten tradycyjny Pumex. Bardzo kompaktowe, no i też dobrze leżą w dłoni. Akurat jedno było otwarte, więc mogę Wam tutaj pokazać, jak wyglądają. Możecie ich używać albo na sucho, albo na mokro. I jeszcze Wam pokażę, że mają dwie prędkości. Do wyboru są w kolorze niebieskim albo fioletowym. Zapłaćcie teraz za nie piętnaście złotych. Ze sprzętów są teraz taniej dostępne te lampy do utwardzania lakierów. Ich cena to teraz czterdzieści osiem złotych. I również są bardzo fajne takie organizery na kosmetyki. Są przeźroczyste, więc wszystko będziecie widzieć, wszystko będziecie mieć pod ręką. Mamy tu i szufladki, i takie schowki na pędzle. Dzięki nim świetnie zorganizujecie wszystko w jednym miejscu. Ich cena to dwadzieścia pięć złotych.
I w tym tygodniu jest również przeceniona cała seria kosmetyków o świeżym zapachu arbuza. Mamy tu na przykład z niej balsam do makijażu. Usuniecie dzięki niemu oczywiście z twarzy makijaż, jakieś tam zabrudzenia, nadmiar sebum i pozostałości po opalaniu. Jest również krem nawilżający, który ma za zadanie zmiękczyć i ukoić skórę. Produkt jest wzbogacony kwasem hialuronowym, masłem shea i alantoiną. I ostatnie to serum, które ma nawilżyć i zmiękczyć skórę. On jest wzbogacony niacynamidem, kwasem hialuronowym, aloesem, oczarem i wodą różaną. Wszystkie są w tym tygodniu po osiem złotych. I mamy tu jeszcze te przeurocze hydrożelowe maski do ust. W środku znajdziecie dwadzieścia dwie sztuki i one mają właśnie za zadanie nawilżyć te nasze usta. Dodatkowo są w takim pudełku w kształcie ust. Zapłaćcie za nie dziesięć złotych. Zerknijcie również na zestawy lakierów do paznokci. W środku znajdziecie dwie sztuki. Ich cena to teraz dziewięć złotych. I obok jest również bardzo fajny zestaw od marki Max and More, idealny do manicure francuskiego. W zestawie znajdują się trzy sztuki lakierów i one kosztują osiem złotych. I osobiście wypróbowałam te maski do stóp i bardzo je Wam polecę. U mnie świetnie się sprawdziły, więc jeśli chcecie trochę o nie zadbać, to teraz są troszkę tańsze. Mają za zadanie nawilżyć i zmiękczyć nasze stopy i są jeszcze wzbogacone dodatkowo masłem shea i witaminą E. Do wyboru są o zapachu jaśminu albo zapachu truskawek. Za parę zapłacicie trzy złote i pięćdziesiąt groszy. Następnie mamy takie kryształki do depilacji, pocieracie skórę i oczyszczacie je z włosów. Ich cena to sześć złotych. I do depilacji możecie również kupić maszynki wzbogacone masłem shea za dwadzieścia pięć złotych oraz chyba wkłady do nich również w tej samej cenie. Mamy też kilka produktów do opalania, są na przykład balsamy w opakowaniu dwustu mililitrowym za piętnaście złotych i również trzydzieści S P F olejki do opalania za jedenaście złotych. Jeśli chodzicie w balerinkach, to są takie bezszwowe skarpetki, mają jeden rozmiar, tu macie ich dokładny skład, dostępne w kolorze białym albo czarnym. Za dwupak zapłacicie pięć złotych. I z takich letnich propozycji chciałabym Wam jeszcze pokazać te ręczniki o wymiarze dziewięćdziesiąt na dwieście centymetrów. Są wykonane z mikrofibry, więc bardzo szybko schną. I w dodatku są w naprawdę fajnych, kolorowych wzorach. Kupicie je teraz za dwadzieścia złotych. I kolejne obuwie to są takie klapki, które myślę nie powstydziłyby się nawet firmy jak C C C i, i Deichmann. Ładnie wyprofilowane, dostępne w trzech kolorach, w beżowym, srebrnym i czarnym. Dostępne rozmiary to od trzydziestu siedmiu do czterdziestu i cena to dwadzieścia sześć złotych.
I jeszcze trochę odzieży. Dostępne są taniej w tym tygodniu zestawy majtek, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wykonane z bawełny. To są cztery opaki o różnych krojach, dostępne od rozmiaru S do X L za dwadzieścia dwa złote. Mamy również takie sukienki kopertowe, ale wykonane już w praktycznie w stu procentach z poliestru, dostępne od rozmiaru S do X L za dwadzieścia dziewięć złotych. Są jeszcze takie kombinezony w tych samych rozmiarach, kosztują teraz trzydzieści sześć złotych. Panowie od marki Umbro kupią bokserki w rozmiarze od M do X L za trzynaście złotych. A z galanterii mamy portfele, więc jeśli akurat Wam się jakiś zniszczył, to są naprawdę bardzo ładne modele i kolory. Przez cały tydzień będą kosztować osiemnaście złotych. Kochani, i chwila przerwy od promocji, bo chciałabym Wam pokazać kilka ciekawych nowości, które właśnie trafiły na półki, tak żeby ich nie przegapić. I pierwszą nowością, bardzo kolorową, taką no idealną na lato, są te kolorowe kubki, które mają w środku taką, zobaczcie, dodatkową ściankę z kolorowymi kuleczkami. Fajnie to wygląda. Góra jest w kształcie loda i do zestawu jest także dołączona słomka. I one kosztują dziesięć złotych. I nowością w Action są również te parownice do ubrań. Jeśli nie macie w domu parownicy, to z pewnością się zastanawiacie, czy w ogóle taki strumień gorącej pary faktycznie prasuje, tak wiecie, tak dobrze jak żelazko, ale myślę, że ma naprawdę sporo plusów, bo parownicą nie przypalicie tkaniny, dzięki niej też odświeżacie tkaninę, no i też usuwacie brzydkie zapachy. I jeszcze na dodatek nie potrzebujecie tu żadnej deski, bo prasujecie nią, gdy ubranie wisi na wieszaku. Taką parownicą też wyprasujecie spokojnie firanki, zasłony, obrusy, no i też odświeżycie tapicerowane meble. No i jest też takie przekonanie, że parownicą prasuje się po prostu szybciej. A tu w tym modelu jeszcze bardzo dużym plusem jest jego kompaktowość. Sprzęt możecie łatwo złożyć i zajmie Wam naprawdę mało miejsca, no więc świetnie się sprawdzi na przykład w podróży. Parownica ma tysiąc dwieście watów mocy, posiada też taki wyjmowany zbiornik na wodę o pojemności stu mililitrów i w zestawie jest także szczotka i miarka. Tu macie jeszcze ich dokładną specyfikację, także przyjrzyjcie się. Dostępne są w dwóch kolorach i ich cena to dziewięćdziesiąt złotych. Następnie mamy tu jeszcze nowe kubki. One są w takim macie, bardzo miłe w dotyku. Do wyboru są szare, zielone albo różowe. Są wykonane z porcelany New Bone i kosztują zaledwie siedem złotych. I wiem, że bardzo Was zaskoczyłam w ostatnim odcinku, że do Action właśnie zagościła jesienna kolekcja. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to link do niego podrzucam Wam w prawym górnym rogu. I wiem, że wiele z Was jest totalnie tym faktem zniesmaczona, inni zaś już nie mogą się jej doczekać. No wiadomo, każdy z nas jest inny, więc naprawdę to rozumiem. Dziś tylko chciałabym Wam pokazać, że kolekcja została wzbogacona o nowe dyfuzory. Są w takich jesiennych kształtach. Ten pierwszy był o zapachu piżma, a ten to taki lekki kwiatowy zapach. Są już dostępne za siedemnaście złotych.
I już wracamy do promocji. Właściwie tak na koniec chciałabym Wam pokazać produkty spożywcze. Za sześć złotych i trzydzieści groszy kupicie takie placki na tortille. Są również dostępne sosy czosnkowy albo cebulowy, które kupicie już za osiem złotych. Tańsze są również ciastka korzenne za siedem złotych i pięćdziesiąt groszy, a za osiem złotych kupicie jeszcze takie ciastka korzenne. Na przykład na imprezy mogą Wam się przydać paczki cukierków, one są kwaśne za osiem złotych i trzydzieści groszy. I są również ciasteczka Bounty w cenie siedmiu złotych. Tu także jest propozycja takich kwaśnych cukierków. Je kupicie za siedem złotych i dwadzieścia groszy. I mamy tu jeszcze takie dyfuzory do gum do żucia, dostępne w różnych kolorach. Za nie w tym tygodniu zapłacicie szesnaście złotych. A orzeźwicie się za pomocą tych soków pomarańczowych. W środku znajduje się osiem sztuk, które kupicie za dziesięć złotych i trzydzieści groszy. Są także wieloowocowe. I kochani, na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że nie dajecie się tym upałom. Jutro podobno ma być jeszcze cieplej, więc dużo się nawadniajcie. I kochani, życzę wszystkim mnóstwo uśmiechu. Trzymajcie się. Pa!